Stresowałem się, nie? <laughs> Nie wiem, ciężko czasami jest nagrywać. Dobra, jedziemy z koksem. Cześć, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. To jest mój drugi filmik. E, chciałbym wam zaprezentować pixel arta w Minecrafcie. <laughs> Akurat przyszła mi taka chęć. Ogólnie zaczynam się trochę bawić z Minecraftem, więc to będzie taka odmiana. Eee, no tutaj przygotowałem sobie już tak naprawdę obramówkę, jeżeli chodzi o ten wielki pixel art. Nie jest tak naprawdę wielki, ale tutaj się prezentuje niesamowicie. Eee, cały jak go zrobię, no to na samym końcu oczywiście wam pokażę. Będziemy starali się krok po kroku tutaj wszystko wykonywać. E, tak naprawdę przydałoby się <laughs> chyba włączyć potwory i zmienić to na dzień. Niemniej jednak myślę, że tam nie będzie przeszkadzało. E, ogólnie e, będzie to wyglądało w ten sposób. Ja wam pokażę. No i tak chciałbym po prostu taki osiągnąć efekt. Tak, będziemy robili krok po kroku i zobaczymy, jak nam to wyjdzie, tak? No dobra. Przede wszystkim, no zaczniemy tutaj od samego dołu, będzie mi chyba najłatwiej. Oj, będzie ciężko moim zdaniem, będzie ciężko. Ogólnie ustawiłem sobie kamerkę, ustawiłem sobie wszystko, pozmieniałem te ustawienia. No trochę czasu mi to zajęło, niemniej jednak myślę, że warto, naprawdę warto. Eee, dobra, po kolei, krok po kroku. Będziemy tutaj sprawdzali, jak to będziemy wykonywać. trzy, cztery, pięć, sześć. Już zrobiłem sobie takie pierwsze tutaj kratki, żeby wiedzieć, od czego zacząć, żeby też to za długo nie zajęło. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć. No i będziemy jechali krok po kroku. Myślę, że będzie w porządku. Przygotowałem sobie również kolorki już, żeby po prostu nie mieć tutaj problemów w kwestii późniejszego przygotowania. Naprawdę, S efekt będzie niesamowity. Kiedyś już robiłem pixel arta w Minecrafcie. Akurat robiłem Katar- Katarinę z Lola. <laughs> Bardzo mi wyszło. Kolory trochę były niedopasowane, ale sama grafika, no naprawdę, mi się podobało. To był akurat serwer publiczny, więc tam też inni ludzie też mogli to zobaczyć. No dobra. Idziemy dalej. Przygotowałem sobie tak samo to jako brązowy. Hmm. Będziemy przeskakiwać między tymi ekranami. No właśnie przede wszystkim by mi zależało. Jakbym miał drugi ekran, to na drugim ekranie mógłbym cały czas sobie podglądać i w ten sposób działać. No ale będziemy musieli sobie jakoś poradzić, tak? Chyba że ewentualnie... No to już może na kolejny filmik przygotowałbym sobie to trochę inaczej, tak? Na razie tutaj takie podstawowe uzupełnienie zrobimy. Na pewno. I teraz tak. Zaczynamy tutaj dwa razy.
Naprawdę, te grafiki pixel są niesamowite dla mnie, zawsze je lubiłem. Eee, ludzie naprawdę niesamowite rzeczy robią, a to mi po prostu przywołuje wspomnienia. Te gierki pikselowe tak samo, no. Zawsze lubię w nie grać, <laughs> czy to Tibia, czy to jakieś inne. Naprawdę sprawiały mi dużo przyjemności, dużo czasu na nie poświęciłem. Teraz zajmuję się trochę innymi rzeczami, ale jednak no jak, jak najbardziej dla mnie cały czas e, wspomnieniami t-, e, żyję tym, tak? No więc tutaj moim zdaniem warto nawet chwilę teraz sobie poświęcić na to czasu, żeby się uspokoić. Tutaj mamy tak. To miało cztery, mamy cztery. Później mamy go. Tak, tak, tak. Tak naprawdę będzie but. Na razie jest w porządku. Dobra. Ale widzę, że to nie będzie takie łatwe. cztery od tego. dwa, trzy, cztery. Jak się pomylimy, to poprawimy. Byleby to jakoś wyszło, tak? Do cztery. Tego trzy, od tego cztery. No dobra, tutaj mamy. Jeszcze tylko tutaj jakieś uzupełnienie chyba od góry. Albo nie, czy już trzeba? Już chyba nie. Dobra, jedziemy dalej. Mamy później tak raz, raz, razy do góry. Dwa razy do góry. Już widzicie, już powoli, powoli coś tutaj widać, tak? Dobra, teraz ukos. I potem raz, dwa. Raz w dół. No, tak. I w dół. Dobra, teraz będzie trzeba drugi but zrobić. Tak, raz ukos, dwa razy w dół. Wszystko co do kropki trzeba wyliczać, żeby tutaj całego tego układu nie zniszczyć. Teraz dwa razy ukos, tak. Jak jakoś tam dyszy. Chyba by chciał z nami porozmawiać. Dwa razy ukos. Dwa w dół. Dwa. No i coś w ten sposób. Od dołu mamy teraz sześć.
Nie jest najgorzej. Teraz trzy, dwa, dwa. Coś w ten sposób. Dobra, teraz weźmiemy ten drugi kolor, jak najbardziej. Zobaczymy, jak z tym drugim kolorem. Raz, dwa. Szkielet to chyba nie będzie mnie atakował. One chyba... One też się nie atakują. W ogóle ten zombie... O. <laughs> Ten zombie pustynny jest śmieszny. No ale nic. Eee, czarny. Raz, dwa, raz, dwa. Tu trzeba uzupełnić od razu. Tam, tam też chyba uzupełniłem z tego, co mi się wydaje. No i mamy, dobra. Tutaj tak samo jest. No dobra, idziemy z obramówką dalej. Na razie idzie bardzo dobrze, jestem zadowolony. Trzy, cztery. Tak. A końcowy efekt będzie niesamowity. Dwa, dwa, jeden, jeden. Już jakieś nowe sposoby sobie tu wymyślam. Dwa. Dwa. Jeden. Jeden. Trochę spodni mu dorobiłem. <laughs> I teraz tak, tu mamy te trzy i tu mamy raz, dwa, trzy, cztery. Trójkąt. Dwa, cztery. Trójkąt. Coś jakoś chyba tak to powinno. Dwa, dwa. Okej. Hmm. Okej. Okej. I do góry. Razem trzy. No idzie fajnie, idzie fajnie. Jeszcze za dnia to w ogóle będzie super wyglądać. I to miało być też dwa i dwa, ale w drugą stronę. Czyli tak, dwa i dwa w drugą stronę i w drugą stronę, a tutaj coś tego typu mi się zdaje. Raczej się nie pomyliłem. dwa, jeden, dwa, trzy. dwa, jeden, dwa, trzy.
Nie, jest niesamowicie. Dobra. Zawsze lubiłem Dragon Balla. E, naprawdę nie oglądam anime i tutaj czytałem mangę. No, nie wiem, taka, nazwijmy to moim hobby. Więc no dlatego też miałem ochotę właśnie w Minecrafcie przedstawić tutaj właśnie tego pixel arta, tak? Dobra, na czym my tu skończyliśmy? Tu mamy tak, więc tu robimy teraz trójkąt. Tak. Mamy trójkąt, teraz tu kwadrat, kwadrat, trójkąt. Jest dobrze. I teraz tak, trzy na ukosie, na ukosie i raz do góry. No i się połączyliśmy już z tym. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i raz, dwa, trzy, cztery. Pięć. Dwa, trzy, cztery. Ten desen miało chyba być. Tutaj trzy do góry. Nie, no fajnie, fajnie. Dobra, jedziemy dalej. I teraz tak. Mamy tu raz, raz, raz. Od tego raz, raz, raz. No mamy tak jakoś w ten. Tutaj trzy od góry tak samo. Dobra, idziemy na drugą rękę. Idziemy na drugą rękę. Zobaczymy, jak to z drugą ręką. Też tam tak szybko to pójdzie. Na czym tu ja skończyłem? No, ten pasek by się przydało dorobić. Na pewno. Dwa. I teraz trzy.
Hmm? Dobra, mamy tutaj ten kawałek. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć do góry. Dwa, cztery, siedem, osiem, dziewięć do góry. Ja wam pokażę, jak to wyglądało, czyli żebyście pamiętali w ten sposób. No, grafika jest fajna, fajna. Znalazłem tutaj, jak na grafikach, próbowałem znaleźć właśnie jakiegoś ich pixel arta, od, ra od razu akurat mi się ten spodobał. No i stwierdziłem, że Dragon Balla to muszę, muszę zrobić. Dobra. Wracamy. Wracamy do samej gry. Dobra. Teraz tak, co mamy dalej? Eee, trzy, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Teraz tutaj tak samo trzy. Dwa, dwa, dwa. Cztery, trzy. Chyba coś mi nie wyszło. Tu miało być cztery. Miały być cztery. I tu miało być w ten sposób. A, no widzę, coś źle zrobiłem. No, teraz to by się zgadzało. Mm, teraz jest w porządku. I tu mieliśmy pięć. No, teraz jest sensowniej o wiele. pięć.
No i co, efekt się podoba? Moim zdaniem wyszło super, tak? O Jezu, ile męczarni. No nic. O. Dobra, tu mamy, tu mamy, czy się na pewno nie pomyliłem, tylko tak spojrzeć jeszcze na szybkiego. Nie, widzę, że jest wszystko w porządku, nawet efekt jest taki obiecy, taki jaki chciałem. Od drugiej strony też spojrzymy, no patrzcie, on się normalnie obraca, ruchomy, gotowy do walki. Hmm, w takim razie, no to to by było wszystko z mojej strony. Dajcie łapkę w górę, dajcie mi suba jak możecie, będę jak najbardziej zachwycony. Z mojej strony to by było wszystko. No i zapraszam oczywiście na kolejne filmiki. Trzymajcie się, cześć.